Zobaczymy tu, a tu co mają? Góra, o, jakie pychoty. O, tu są takie piękne, ładne maki. Taki mamy widok. Zatrzymaliśmy się na stacji, żeby coś zjeść. No dobra, hot dog wchodzi. I zaraz w trasę. 19, nie?
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
O, pięknie. Jesteśmy na miejscu. No słuchajcie, jesteśmy już. Tak wygląda nasz pokój. Willa Akacja. Tu mamy łóżka, tu są nasze ciuchy, stolik, telewizorek, stolik, szafa, bardzo fajna i łazienka. Prysznic, proszę bardzo. Bardzo fajna. <laughs> Człowiek zmęczony po podróży, ale bardzo fajnie, czyściutko, elegancko. No zobaczymy, jaki mamy widok za oknem. O, może widok nie jest piękny, ale za to
Tu nie będziemy się.
stąd, tak jest, stąd będzie można sobie pojechać w fajne miejsca. Halo, Odyn. Halo, wyłaź stamtąd. Odyn, wyłaź stamtąd. Kurde no. Może nie pod tym molo jest.
Cholera, całkiem przycinałem.
Ja sobie zoomuję, to motorówką sobie płyną w kierunku klifu.
Dobrze, że przyszliśmy, jest jeszcze większa kolejka.
Pora sobie coś zjeść dobrego. Zamówiliśmy sobie żeberka oraz pstrąga.
Ruszam.
Orłowska tawerna. Zobaczymy, jak będzie smakować. Teraz po takim bardzo smacznym obiadku w tawernie idziemy zrobić hike. Ciekawe, jak nam to wyjdzie. Idziemy przed siebie. Wspinamy się na górę. Ale czy to będzie tędy, którędy? Tam na górę? Trochę stromo jest. Idziemy tędy. No dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Mam wrażenie, że jesteśmy w górach, a nie nad morzem. Ciekawa jestem, jak nam pójdzie. Trzeba patrzeć cały czas w górę, bo się można wywalić. Po drodze widzimy obiekt z lat 80., chyba 70. Zniszczony bardzo. Bardzo zniszczony. My idziemy dalej. Spróbujemy dostać się na klif. Zobaczymy, czy się uda. O, tu jest fajny widok. O, zobaczcie. A tu zobaczcie po drugiej stronie. Tutaj widać molo w Gdyni Orłowo. Niesamowity widok. Z takiej skarpy. Tam przed chwilą byliśmy. A teraz idziemy dalej, bo to już to nie koniec.
Ale pięknie jest.
No słuchajcie, dzisiaj zaczynamy drugi dzień. Mam nadzieję, że będzie tak samo udany jak wczorajszy. Jeszcze chwilka. Obejrzymy sobie troszeczkę YouTube'a. Wypiliśmy kawkę. Jeszcze śniadanko. Także już zaraz wtrąsimy. Okej, dobra, to zjemy. Chodź, to zjemy. My jedziemy tak. Niedziela. Gdańsk Śródmieście. I 11:04. Troszkę sobie poczekamy.
A od razu po lewej stronie wolne, a jak tak zawsze, prawda?
I przepiękny Gdańsk. Ale w remoncie. Niestety. Jednym, słuchajcie, z punktów, które chcę Wam pokazać w Gdańsku głównym jest krzyż milenijny, utworzony w 2000 roku.
No resztę to nie tych hobbitów. Nie ma tych hobbitów.
No to taki mamy widoczek. A tutaj mamy cały Gdańsk. Zobaczcie, jaki tu jest piękny widok. Dalej to. Kamera nie jest w stanie oddać tego, co widzi się na żywo. Ale uwierzcie mi, że
Krystyna! Działa, armaty, haubice, moździerze oraz wyrzutnie.
684 cm. Krok 2,2 stopy, czyli
Był August III Sas Augusta, przy wsparciu Rosji, Saksonii i Austrii. W latach 1733-35 walczyły ze sobą koalicja Francji i Hiszpanii.
A strzelnice armat wyprowadzano przez obsługę długimi poszarowanymi białymi tunelami.
Według teorii Maslowa podstawową potrzebą człowieka jest bezpieczeństwo. Od początku cywilizacji ludzie dbali o to, by wyznaczyć teren, który zapewni im ochronę przed naturą zwierzęści. Kolejnym etapem był tak zwany rejon górski. Ostatecznie
A my teraz odpoczywamy i mamy wietrzenie stópek dla kumatych.
Mówili coś na P, ale nie jestem pewien, czy rzeczywiście plazmowe. Czy wy mniej więcej kojarzycie, co to jest plazma, albo z czym wam się kojarzy?
Pozdro, szybki.
Z czym się kojarzy słowo plazma?
<laughs> No to wchodzimy do Muzeum Bursztynu. Następny nasz punkt. Cena 35 zł. Normalne. Tu mamy numerek 19, powiększenie.
Nie trafić. O, widzisz?
I numerek 19. Aha. I tak wygląda to powiększone. A tu macie takie pionki szachowe. Bursztyny. Szkatułki.
Ja cię kręcę, jak wysoko. Stamtąd przyszliśmy. Masakra. Jak wysoko. Ale tu jeszcze trochę. Idziemy dalej.
Yeah, see those other lizards in the tower over there? They wish they
Mhm.